Witajcie kochani, nie mam dzisiaj łatwego zadania, ale chcę przeprowadzić z wami studium biblijne i od razu dać taki instruktaż, jak takie proste studium biblijne prowadzić. Ponieważ wierzę, że możemy mieć w domu świetne spotkania i zamiast, wiecie, Polacy są w tym dobrzy w robieniu tak zwanych domówek i imprez. Zamiast wódki możemy po prostu postawić dobre jedzenie i zamiast wódki postawić Pismo Święte i dotrzeć tym, tym samym do naszych bliskich, do naszej rodziny. Dzisiaj chciałbym przeprowadzić studium o faryzeuszu i celniku. Prosta historia, o której czytamy w, w Ewangelii Łukasza, osiemnasty rozdział, od dziewiątego wersetu. Słuchajcie, przeczytam i powoli będę w nas wprowadzał. Na studium biblijnym może być kilka osób. Fajnie jest skorzystać z różnych egzemplarzy Pisma Świętego, z różnych przekładów. Nie ma to znaczenia jakich. Ważne, żeby przeczytać to kilka razy z różnych egzemplarzy. I powiedział, do tych, do, i powiedział także do tych, którzy pokładali ufność w samych sobie, że są sprawiedliwi, a, inni, a innych mieli za nic. To podobieństwo. Dwóch ludzi weszło do świątyni, aby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak się sam w sobie modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak pozostali ludzie, drapieżni, niesprawiedliwi, cudzołożni albo jak ten celnik. Poszczę dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co, co zyskam. A celnik stojąc z daleka nie chciał nawet oczu podnieść do nieba, ale bił się w swoją pierś, mówiąc: Boże, okaż miłosierdzie mnie grzesznemu. Mówię wam, ten odszedł usprawiedliwiony do swojego domu, a ten, a nie tamten, gdyż każdy, kto siebie wywyższa, zostanie poniżony, a kto się uniża, zostanie wywyższony. I może do tego miejsca. To, co jest ciekawe, możemy przeczytać to z kilku egzemplarzy. Fajnie jest, żebyśmy później opowiedzieli całą tą historię swoimi słowami po to, żeby wiedzieć, co zostało, jak ktoś to zrozumiał. Więc dla mnie to jest prosta historia. Wchodzi dwóch ludzi do kościoła. Faryzeusz i celnik. Zaczynają się modlić. Faryzeusz modli się i wymienia wszystkie zasługi, które ma przed Bogiem. Dzisiaj bym to powiedział, że tak naprawdę mówi o tym, że jestem ochrzczony, jestem po komunii, mam bierzmowanie, e, przestrzegam wszystkich e, zasad, e, mam żonę i, i dbam o nią. E, wiecie, tak, mówiąc o tradycji, jestem, dbam o tradycję tak naprawdę. Natomiast celnik przyszedł i był zgnębiony w swoim duchu. Nie, nie umiał nawet podnieść oczu do, do nieba i modlił się w swoim duchu, bijąc się w pierś. Widzimy tutaj sytuację, w której on tak naprawdę czuł się winny i, e, i pokutował przed Bogiem w pewnym sensie. E, zanim to zrobimy, fajnie jest zdefiniować pewne słowa, bo dla wielu z nas może nie być zrozumiałe, kto to jest faryzeusz, kto to jest celnik i o co, i, co, i, i, i dlaczego ci ludzie tak się zachowują. Więc najpierw powiem, kim jest faryzeusz. Faryzeusze to było stronnictwo religijne. To byli ludzie, którzy sprawowali, można powiedzieć, władzę i duchową, i państwową, czyli polityka i religia, tak bym to nazwał.
W tamtych czasach na faryzeuszy były tak zwane castingi, czyli wybierano naj, najbardziej, po pierwsze z rodzin, z rodzin innych faryzeuszy, wybierano najbardziej uzdolnionych młodzieńców, którzy potrafili za, zapamiętywać długie kawałki Słowa Bożego, wtedy akurat Starego Testamentu, i byli uzdolnieni. Tak naprawdę w tamtych czasach bycie faryzeuszem oznaczało kilka rzeczy. Oznaczało karierę, władzę, pieniądze i uznanie. To dokładnie było, to, to, to dokładnie miało takie znaczenie, czyli zapewnioną przyszłość, dobrą przyszłość, dobry start. Natomiast celnicy, musimy sobie powiedzieć, że wtedy Izrael był pod okupacją Rzymian i celnicy to byli Żydzi, którzy zbierali podatki dla okupanta, czyli dla e, Rzymian. E, celnicy nie cieszyli się uznaniem ani wśród swoich, ani wśród Rzymian. E, byli to ludzie, którzy w pewnym sensie byli w trudnej sytuacji. Dobrze im się też wiodło, bo mieli pieniądze, bo zarabiali na tym nieźle i mogli być tak naprawdę ludźmi, którzy z jednej strony pomagali też swoim w jakiś sposób, ale mogli to być też ludzie, którzy e, tak naprawdę przyczyniali się do spraw Rzymian. Więc byli to w pewnym sensie ludzie znienawidzeni. Tyle o jakby takich dwóch osobach, które znalazły się w tym miejscu. Faryzeusz przestrzegał różnych zasad. Zawsze tak naprawdę e, oddawał dziesięcinę, modlił się, pościł regularnie, czyli budował swoje życie na fundamencie, e, fundamencie tradycji i zasad żydowskich. I opierał to, że jest w porządku przed Bogiem, również na tym samym fundamencie. Celnik czuł się źle z samym sobą. Czuł się, że jest winny przed Bogiem, miał rozdwojone serce. W historii tej widzimy, że jeden z nich, wchodząc modląc się, nie otrzymał od Boga nic, ponieważ wymienił wszystkie swoje zasługi. Jego serce nie było złamane, jego serce tak naprawdę wywyższało się i cieszyło się tym, kim jest i tym, co robi, co posiada. Nie, nie dostrzegał prawdy. Bóg tak naprawdę cieszy się ludźmi, którzy przychodzą do Niego skruszeni, którzy widzą, że, widzą swój grzech w życiu. I kiedy czytamy o faryzeuszu, o celniku, widzimy tutaj, że on nie śmiał podnieść swoich oczu ku górze, że bił się w pierś. Tak naprawdę bicie się w pierś to jest uświadamianie sobie, że jestem winny. To jest uświadomienie sobie tego, że coś jest nie tak w moim życiu. Boże, przychodzę do Ciebie i nie jestem godny. On przyszedł ze złamanym sercem, przyszedł ze skruszonym sercem, wyznając swoje winy Bogu. I nie czytamy o tym w dosłowny sposób, ale ten obraz sugeruje nam, że Wyszedł usprawiedliwiony. Chciałbym jeszcze zdefiniować słowo usprawiedliwienie. Wiecie, kiedy posyłamy nasze dzieci do szkoły, to pani w dzienniku o, odhacza e, obecność naszych dzieci w szkole. Kiedy te dzieci się nie pojawią w szkole, pani zaznacza nieobecność. I, I my co robimy wtedy? Piszemy usprawiedliwienie. Proszę o usprawiedliwienie mojego syna, e, który był nieobecny w tym dniu z takiego i z takiego powodu. I on może przyjść do szkoły i pani może mieć pretensje, o, coś było nie tak, bo nie było cię w szkole. Ale kiedy położy tą kartkę na biurku pani, to pani tak naprawdę bez żadnej dyskusji skreśli wszelką nieobecność. Usprawiedliwienie jest dokładnie tym, jest związane z przebaczeniem, jest, traktowanie, jest traktowaniem sprawy tak, jakby jej nie było. Nie ma znaczenia to, co się stało. To jest człowiek usprawiedliwiony. I celnik wyszedł usprawiedliwiony. Bóg patrzył na niego już zupełnie inaczej. I to studium pokazuje nam dwóch ludzi. Tego, który polegał na sobie i na swoich uczynkach, na tradycji, i tego, który przyszedł ze skruszonym sercem do Boga. Ukazuje nam człowieka, który wyszedł usprawiedliwiony, pojednany z Bogiem, i człowieka, który wyszedł tak samo, jak przyszedł, mając tylko swoje zasługi. Nic to nie zmieniło przed Bogiem. I słuchajcie, do, mamy obraz już pewne studium, mamy obraz tego tekstu, o którym żeśmy razem wspólnie mogli porozmawiać z ludźmi, którzy są w bardzo prosty sposób, bardzo krótko. I teraz powinniśmy sobie zadać kilka pytań. Pierwsze pytanie brzmi, czego ten fragment uczy nas o Bogu? To są wnioski, które powinniśmy wszyscy wyciągnąć. O Bogu, o Jezusie. I możemy zobaczyć, jaki jest Bóg tak naprawdę w tym, jaki jest charakter, bo Biblia to jest księga, która składa świadectwo o Jezusie, o tym, że jest żywy i że możemy do Niego przyjść. Biblia to Pismo Święte to książka, która pokazuje, że Bóg komunikował się z ludźmi i ludzie komunikują się z Nim, o relacji człowieka z Bogiem. I tak naprawdę to, o co nam chodzi w tym studium, to chodzi, żeby człowiek miał prawdziwą relację z Bogiem, poszedł usprawiedliwiony. Każdy, każdy, każdy kogo napotkamy, każdego, którego zaprosimy na dobrą domówkę. Każdy, kto z nami usiądzie do stołu, zje, napije się i zrobimy proste studium biblijne. Więc pierwsze pytanie, czego to nas uczy o Bogu? Bóg się pysznym przeciwstawia, a pokornym łaskę daje. Bóg przyjmuje człowieka ze skruszonym sercem. Bóg nie polega i nie czerpie radości z tego, że człowiek przestrzega jakiejś tradycji, ale tego, że przychodzi do, nie, do niego ze skruszonym sercem, szczerze mówiąc o tym, co w nim jest i szuka go, chce go poznać. To jest wniosek, który bym wysnuł, który powinien się pojawić przy tym studium. Druga rzecz, jak mogę zastosować ten fragment w swoim życiu w praktyczny sposób? Czyli już wiem, jak mam się pomodlić. Już wiem, jak zachęcić kogoś innego do stania przed Bogiem. Przestań klepać e, wyuczone modlitwy. Przyjdź naprawdę z sercem, wejrzyj w siebie, pozwól, zajrzyj tam głęboko, kim naprawdę jesteś, jakie wiedziesz życie, jakie masz myśli i przyjdź z tym do Boga, a wyjdziesz usprawiedliwiony, pojednany z Bogiem.
Więc zobaczcie, same praktyczne rzeczy. Możemy też zadać kolejne pytanie, jeżeli mamy na to przestrzeń i miejsce, co ten fragment uczy nas na temat ludzi. I teraz widzimy, jak my ludzie jesteśmy bardzo pokomplikowani. Z jednej strony prości i wszystkie proste rzeczy potrafimy pokomplikować. Chcemy budować swoją wiarę na tradycji, chcemy budować swoją wiarę na jakichś zasadach, które będziemy przestrzegać. Ja nie mówię, że zasady są złe, ale możemy polegać na tych zasadach, zamiast polegać na Jezusie. Znać zasady, zamiast znać Jezusa. Mieć relację z zasadami, zamiast mieć relację z żywym Bogiem. I do tego was zachęcam, żeby takie proste studium prowadzić. Wiecie, świat jest taki, że ludzie dzielą się też z nami różnymi rzeczami. Nieraz w pracy słyszałem, jak ktoś przychodzi i opowiada mi o serialu, który, który tak naprawdę oglądał. I słucham sobie tego, co on mówi o tym serialu i sobie myślę, no fajnie, że tak ma. I kiedyś dotarła do mnie taka jedna myśl. Jeżeli ja kogoś słucham i zastanawiam się, poznaję tego człowieka poprzez to, co do mnie mówi, to znaczy, że jeżeli ja będę się dzielił tym, co ja przeżywam, to ktoś powinien też mnie posłuchać. Więc jeżeli my jesteśmy dobrymi słuchaczami, możemy oczekiwać też tego, że ludzie nas posłuchają. I trzecie, trzecią rzecz, którą powinniśmy po takim studium zrobić, to zachęcić uczestników, by podzielili się fragmentem słowa, który zrozumieli, który zastosowali w swoim życiu z innymi osobami. W naszej pracy, z naszymi bliskimi, z naszymi znajomymi, na siłowni, gdziekolwiek się pojawimy. Wszędzie mamy relacje, ludzie z nami rozmawiają. Więc o czym my mamy mówić? Czy mamy znowu mówić o serialach? Możemy, ale czy to przyniesie jakiś efekt? Czy to pozwoli się komuś pojednać z Bogiem i poznać naszego Jezusa? Poznać wiarę? No nie. Więc jak możemy to zrobić? Możemy to zrobić w ten sposób, że podzielimy się tym fragmentem. Słuchaj, ja też miałem fajny wieczór wczoraj. Byłem na takim spotkaniu i studiowałem takie słowo. Zrozumiałem, że myliłem się co do Boga. Zrozumiałem się, że nie, mia- że nie miałem prawdziwej relacji z Bogiem, ale teraz już wiem, jak mam to zrobić, żeby z nim ją mieć. Wiem, co Bóg szanuje, co Mu się podoba i opowiadamy to. Więc w studium biblijnym jest bardzo ważne praktyczne zastosowanie, ponieważ to Bóg nie ma innych rąk, innych nóg, innych ust, innych oczu jak nasze. I w ten sposób możemy się dzielić, ucząc się i dzielić się tym słowem, studiując je z innymi w bardzo prosty sposób. Zobaczcie, każdy może to zrobić. Każdy. Czytamy fragment z różnych przekładów, parafrazujemy go, definiujemy pewne słowa i zadajemy sobie kilka prostych pytań. Co ten fragment uczy nas o Bogu? Czego uczy nas o ludziach? Jak mogę go w praktyczny sposób zastosować i z kim mogę się nim podzielić? Dziękuję, to tyle. Do zobaczenia.